Zawiedliście na całej linii. Nie rekonstrukcja, a natychmiastowa dymisja.
Panie prezesie Jarosławie Kaczyński, zwracam się do pana z wielką życzliwością i powagą, bo wie pan, jak jest w polityce.
Panie pośle.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, raz się jest w trudnej sytuacji.
Panie pośle.
W 2011 roku jego kolega Ziobro pana zdradził i wbił panu nóż w plecy.
Proszę do brzegu. Panie pośle.
A to jest jeszcze większy cynik, jeszcze gorszy człowiek i zdradzi pana w najgorszym momencie. Niech go pan nie broni.
Dziękuję, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze. 3 dni temu dowiedzieliśmy się o obławie w Berlinie, gdzie policja zatrzymała siatkę islamistów, którzy planowali zamachy. W sercu Europy, tuż za naszą granicą, przez ich głupotę oczywiście, są ogromne zagrożenia terrorystyczne. Ilu z nich miało być podrzuconych do Polski? Polacy nie chcą obław na ulicy Warszawy, nie chcą ataków na dzieci, kobiety, kościoły, szkoły. Tym razem Polacy są mądrzy przed szkodą i nauczyli się na zachodnich błędach. Nie chcemy, żeby ktoś z Berlina czy Brukseli decydował, kogo mamy przyjąć, bo to nasze rodziny zapłacą cenę strachu, przemocy i chaosu. Panie premierze, panu płacą Polacy, aby było w Polsce bezpiecznie. Proszę przestać się martwić o Niemców, oni sobie poradzą, oby nie polskim kosztem. Składam wniosek formalny o przerwę, informację premiera, kiedy zacznie dbać o interes Polaków, tak jak o interes Niemców dba kanclerz Scholz.
Dziękuję bardzo. Wniosek przeciwny ma pan poseł Matecki, a później będziemy głosować. Coś mi ominęło chyba. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, zgłaszam wniosek przeciwny, ponieważ rząd Donalda Tuska powinien przede wszystkim zdać raport z zachodniej granicy. Skoro oni tego nie zrobili, to ja to zrobię. Drodzy państwo, nic się nie zmieniło w zakresie przyjmowania nielegalnych migrantów od Niemiec. Polskie służby w dalszym ciągu służą za taksówki. Biorą od Niemców niemal każdego. Nie ma paktu migracyjnego, a już dzisiaj Polacy ponoszą olbrzymie koszty związane z nieudolnością tego rządu w walce z nielegalną migracją. Jaki jest ten koszt? Rząd nie podaje. Trzeba spytać AI, które podaje, że jest to od 5 do kilkunastu nawet tysięcy złotych miesięcznie. Drodzy państwo, dlaczego pozostawiliście na przykład szpitale same sobie w zakresie zapłaty za leczenie nieubezpieczonych migrantów? Dlaczego Straż Graniczna na zachodniej granicy nie posiada właściwie zupełnie dronów termowizyjnych? Zawiedliście na całej linii. Nie rekonstrukcja, a natychmiastowa dymisja.
Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałem dzisiaj zwrócić uwagę Wysokiej Izby na bardzo palący, a w zasadzie to niepalny problem. Ministerstwo Rozwoju pracuje nad rozporządzeniem nr 68 I rozporządzenie to jest obszerne, ma charakter przeciwpożarowy, jednak znajduje się w nim bardzo, bardzo kontrowersyjny zapis, który może zniszczyć polską branżę styropianową oraz płyt warstwowych. Nie wyklucza ona co prawda stosowania styropianu czy płyt PIR, ale dopuszcza ich montaż w taki sposób, że w praktyce przestaną być używane na rzecz wełny mineralnej. I tutaj dziwnym przypadkiem Polska jest największym w Europie producentem styropianu oraz wiodącym producentem płyt warstwowych, natomiast wełna mineralna jest produkowana przez duże zachodnie koncerny. Wierzę, że ten zapis był po prostu nieprzemyślany, a nie jest efektem jakiegoś lobbingu. Niemniej jednak apeluję do państwa posłów z wszystkich klubów, aby pochylić się nad sprawą. Do pana ministra rozwoju i technologii apeluję, aby zrewidował to rozporządzenie, a pana, panie marszałku, proszę, w zasadzie to składam wniosek o sprawdzenie kworum, aby sprawdzić, ilu posłów wysłuchało mój apel. Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę. Pan poseł Kowalski nie chce, żeby sprawdzać kworum, bo widać, że jest i w związku z powyższym ma wniosek przeciwny.
Szanowni Państwo, sprawa jest oczywiście poważna, bo problem w Ministerstwie Rozwoju jest szerszy. Chcę przypomnieć tylko, że turecka soda zalewa polski rynek, upada Janikowo, upada 2000 miejsc pracy, pamiętajcie o tym i was za to Polacy rozliczą. Indyjskie płytki zalewają polski rynek, upada polski przemysł ceramiczny, a ukraińska stal dobija polskie hutnictwo. A co robi rząd? Zajmuje się jakąś beznadziejną rekonstrukcją zamiast bronić polskiego przemysłu. Hańba.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Po 42 dniach strajk załogi gnieźnieńskiego Jeremiasa zakończył się zwycięstwem. Pracownicy wywalczyli m.in. podwyżki i dłuższą przerwę. Zostali za to odznaczeni przez ministra pracy i bardzo słusznie. Mnie jednak pracownicy poprosili o to, żebym jedną historię w Sejmie opowiedział i o jedną rzecz zapytał. W trakcie strajku na miejsce przybyła z kontrolą Państwowa Inspekcja Pracy i zażądała wprowadzenia na zakład legalnie wybranego przedstawiciela załogi, społecznego inspektora pracy. Jeremias odmówił, inspektor pracy powiedział, to będzie 2,5 tysiąca złotych mandatu. Firma powiedziała, nie ma problemu. Nie ma problemu, bo mandaty za łamanie prawa w pracy w Polsce są tak niskie, że dla nieuczciwych pracodawców nie stanowią żadnego problemu. I pracownicy pytają, kiedy to się zmieni? Kiedy nieuczciwe, często zagraniczne firmy przestaną się śmiać w twarz polskim pracownikom i polskiemu państwu? To da się zrobić. UOKiK może nakładać na firmy kary proporcjonalne do obrotów. Czas, żeby tak samo było w przypadku inspekcji pracy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Pośle, ale przede wszystkim drodzy pracownicy, droga załogo firmy Jeremias, która po 42 dniach strajku, najdłuższego strajku w historii trzeciej RP, osiągnęła sukces, jakim zawsze jest porozumienie. Porozumienie kończące długi i trudny spór zbiorowy to zawsze jest sukces obu stron, ale w tym przypadku jest to sukces nie tylko tej załogi, ale całego ruchu związkowego. Oczywiście Ministerstwo Pracy na każdym etapie tego sporu przyglądało się jego przebiegowi i wtedy, kiedy Docierały do nas niepokojące sygnały, pojawiałam się tam, przypominałam załodze i pracodawcy o tym, że spór zbiorowy jest w rozumieniu Ministerstwa Pracy legalny, a pracownicy mają prawo go prowadzić. W sprawie doniesień niepokojących na tyle, że skłoniły mnie do dalszych działań, złożyłam zawiadomienie do prokuratury w sprawie możliwego naruszenia prawa, jeżeli chodzi o prowadzenie tego sporu zbiorowego, bo żadna firma, ani polska, ani zagraniczna, nie może stać ponad polskim prawem, w tym ponad prawem pracy. Ale tak, potrzebujemy działań dalszych, potrzebujemy działań systemowych, które w jeszcze większym stopniu będą broniły i stały na straży praw polskiego pracownika, praw polskich pracowników. Dlatego w Ministerstwie Pracy prowadzimy pracę nad reformą Państwowej Inspekcji Pracy, która pozwoli tej instytucji na skuteczne reagowanie tam, gdzie prawa pracownicze są łamane. Już wprowadziliśmy konkretne przepisy na mocy ustawy o dopuszczalności zatrudniania cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej, które dały Państwowej Inspekcji Pracy możliwości karania surowiej za na przykład nielegalne zatrudnienie. Ukróciliśmy działalność agencji pracy tymczasowej, tak zwanych agencji widmo, które w sposób nielegalny mogły pośredniczyć w zatrudnieniu. Do 100 tysięcy złotych podnieśliśmy kary za nielegalne pośrednictwo pracy. I tak, w ramach reformy Państwowej Inspekcji Pracy wprowadzimy wyższe kary za łamanie prawa pracy. Robimy to jako Ministerstwo Pracy, robimy to jako Lewica w rządzie, robimy to wspólnie ze stroną społeczną, wspólnie ze stroną związkową, z pracodawcami, z pracownikami, oczywiście także z inspektorami pracy. I zapraszamy do pracy i do współpracy wszystkich parlamentarzystów i wszystkie parlamentarzystki, którym naprawdę leży na sercu prawo pracowników i dobrostan polskiego pracownika, bo polscy pracownicy, polscy obywatele to nie jest sprawa polityczna, to nie jest sprawa prawej czy lewej strony, to nie jest sprawa rządu czy opozycji, to jest nasz wspólny interes, bo wszyscy na tej sali zostaliśmy wybrani do tego, żeby chronić praw i interesów polskich obywateli i obywatelek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej, a następnie pani posłanka Anna Krupka, Prawo i Sprawiedliwość. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Padają tutaj chyba niesłuszne oskarżenia tego rządu, zwłaszcza pana premiera Tuska, o agenturalność na rzecz Niemiec. Nawet poprzedni premier, obecny tutaj pan prezes Jarosław Kaczyński, takie oskarżenie rzucił w pierwszym dniu urzędowania. No, proszę państwa, Ja zgłaszam wniosek formalny o odroczenie obrad. Rzucam koło ratunkowe, aby uzyskać informację rządu. No nie ma pana Donalda Tuska, ale może inny pan minister się znajdzie i opowie nam, jakie to programy obchodów 80. rocznicy przyłączenia ziem odzyskanych do Polski przedsięwziął ten propolski, a nie proniemiecki rząd. Czekają na to zwłaszcza obywatele Polski mieszkający na Dolnym Śląsku, na części Górnego Śląska, na Warmii, na Mazurach, na ziemi lubuskiej, w Zachodniopomorskim, na Pomorzu Gdańskim, części Wielkopolski. Jakie obchody przyłączenia ziem odzyskanych do Polski przewidujecie państwo teraz?
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Tylko w ostatnich tygodniach brutalne morderstwo Klaudii z Torunia, zasztyletowanie Polaka w Nowem, atak nożownika w Radomiu. A to tylko preludium, to dopiero początek przed wdrożeniem paktu migracyjnego, na który się zgodziliście, na który zgodził się Donald Tusk. Co się jeszcze musi wydarzyć, co się jeszcze musi stać, abyście zrozumieli, że nielegalni migranci to śmiertelne niebezpieczeństwo dla Polaków, to wielkie zagrożenie. Dziś Polki, Polacy drżą o swoje bezpieczeństwo i masowo podpisują wniosek o inicjatywę referendum Stop nielegalnej migracji. Podpisują ten wniosek także wasi wyborcy. Żadna rekonstrukcja tutaj nie ma już znaczenia. Nic nie da, tylko natychmiastowa dymisja tego rządu.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Wtedy Polki i Polacy wreszcie będą mogli być bezpieczni.
Dziękuję, pani poseł. Dziękuję, pani poseł. Pani posłanka Anna Maria Żukowska z Lewicy i następnie pan poseł Grzegorz Napieralski, Koalicja Obywatelska, jako ostatni.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o przejście do porządku dziennego po to, żebyśmy mogli procedować uchwałę potępiającą negacjonizm historyczny, kłamstwo oświęcimskie. Chcę, żeby jasno wybrzmiało w tej Izbie, że wszyscy sprzeciwiamy się negowaniu niemieckim, nazistowskim zbrodniom ludobójstwa, które odbywały się w niemieckich nazistowskich obozach koncentracyjnych, obozach zagłady, które były na terenie naszego kraju. I prosiłabym teraz państwa wszystkich o powstanie, dlatego że więźniami tych obozów, więźniami KL Auschwitz byli także polscy przedwojenni parlamentarzyści i parlamentarzystki. Nie zdołam przeczytać wszystkich 71 nazwisk tych więźniów, ale chciałabym upamiętnić symbolicznie poprzez przeczytanie kilku nazwisk z każdej frakcji politycznej, która wówczas w Sejmie, w polskim parlamencie funkcjonowała.
Norbert Barlicki, PPS, Stanisław Dubois, PPS, Daniel Gross, PPS, Aleksander Iżycki, PSL, Stanisław Kielak, PSL, Kazimierz Kieszkowski, Sanacja, Edward Paczówski, Narodowa Demokracja, Roman Rybarski, Narodowa Demokracja, Witold Teofil Staniszkis, Narodowa Demokracja, Władysław Tępka, Chadecja. Cześć ich pamięci. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo pani poseł za tę bardzo poruszającą i cenną inicjatywę. Pan poseł Grzegorz Napieralski teraz wystąpi z wnioskiem formalnym. Ja wniosek pani poseł uwzględnię po wystąpieniu pana posła Napieralskiego. Przejdziemy do realizacji porządku dziennego. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie Dariuszu M. z 5 zarzutami, który pan hańbi tą mównicę. Pan powinien być za kratkami, a nie na tej mównicy. Pan kłamie, kłamie, jeszcze raz kłamie, tak jak kłamał pana kolega Morawiecki o samochodzie niemieckim, który se wjeżdża i wyjeżdża, a to żołnierze, którzy bronią naszego bezpieczeństwa w wielonarodowym korpusie, który jest w Szczecinie, w którym Morawiecki bywał, ale dla propagandy próbował coś takiego zrobić. To jest wasze kłamstwo. Tak samo jak wasza minister w Gorzowie pokazuje, są emigranci, są migranci, jest niebezpieczeństwo, a to zespół folklorystyczny, który przyjechał po prostu na festiwal. Kłamiecie, kłamiecie. W 2021 roku najwięcej przestępstw, pani poseł, była właśnie przez was, bo wpuściliście nielegalnych migrantów. To wasza wina, nie nasza. Wasza! I jeszcze jedno. Panie prezesie Jarosławie Kaczyński, zwracam się do pana z wielką życzliwością i powagą, bo wie pan, jak jest w polityce.
Panie pośle.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, raz się jest w trudnej sytuacji.
Panie pośle.
W 2011 roku jego kolega Ziobro pana zdradził i wbił panu nóż w plecy.
Proszę do brzegu. Panie pośle.
A to jest jeszcze większy cynik, jeszcze gorszy człowiek i zdradzi pana w najgorszym momencie. Niech go pan nie broni.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Powracamy do rozpatrzenia punktu... Nie, panie pośle. Powracamy do rozpatrzenia punktu czwartego porządku dziennego. Jest to pierwsze czytanie rządowego projektu... Proszę usiąść. Nie, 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 panowie, państwo posłowie, będziemy głosować jeszcze. Jeszcze jest kilka głosowań proceduralnych.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!